Wysoko, a tu musimy zejść niżej, tak? Żeby każdy miał 1 na 1, automatycznie Kamil też wyżej. Pamiętamy, oni teraz mają pod słońce. Jeżeli oni podchodzą wysoko, a podchodzą często, spróbujmy zagrać piłkę na wolne pole. Filip wygra pojedynek, Wiktor wygra pojedynek, po drugiej stronie też wygramy pojedynek, tylko ta piłka musi przejść na drugą stronę. Wydaje mi się, że Filip w drugiej sytuacji ty kończysz, nie Dominik już, bo on nawet tak jak z nim rozmawiałem, nie spodziewał się, tak jak w pierwszej akcji. W pierwszej akcji też miałeś granie z Wiktorem, jesteś napastnikiem, układasz sobie piłkę pod strzał, walisz.
Niesamowita bramka była.
I tyle.
Człowieku, wywal się.
Fajnie sobie przełożyłeś, oddajesz strzał. W drugiej akcji tak samo. Przełóż, strzał. Odważnie. Ty jesteś napastnikiem, ty masz strzelać bramkę. Wiadomo, że jak kolega jest lepiej ustawiony, z nim gram.
Dobra.
Kasper, tak samo, fajna zmiana, rozbiegany, może czasami trochę za bardzo, chcesz do przodu, tył, szybciej czasami piłkę trzeba oddać, ok? Wjazd, ok, ale czasami gram po trójkącie. Raz, dwa. Miki, jeszcze tu podanie po trójkącie dokładniejsze, bo czasami tak jest wewnętrzna, gdzieś ucieka, dokładniejsze i będzie wszystko ok.
Dobra.
Ogólnie chłopaki, trzymamy tempo, jest dobrze, kontynuujemy naszą grę, tworzymy sytuację, będą bramki i na pewno ten mecz wygramy.
Polecam.
Dawać, wychodzimy tak samo jak wychodziliśmy na początku. Chodźcie, dawaj.
Marko! Adi! No mam mokre rękawice.
Wszyscy jeszcze będą potrzebni, także każdy przygotowany do wejścia z rezerwowych.
Okocimski! Brzesko!
I Kamil, po odbiorze złapałeś piłkę tutaj, oni byli wysoko wszyscy, możesz spróbować Filipa.
Ty mi tam chodź. Dawaj do Mijaza!
Filipa, on miał tam 1 na 1.
Aha, ten guzik.
Tak. I od prawej, Wiktor od lewej. I atakujemy piłkę. Wyjdź podaniem. Tutaj uderzenia. Brawo, Domino! Brawo, brawo chłopaki, nie ma bramki. Ale dobrze Filip, od razu idę na dobitkę.
Siły, brakuje nas tam, gdzie powinniśmy być.
Chodźmy po piłkę, chodźmy po piłkę. Super. Daj mu! Odwróć!
Nie widzisz, co się dzieje za plecami.
Daj opcję Bartuś! Brawo!
Brawo, brawo Bartek, brawo Alek! Chodź, Wiktor, po piłę! Chłopaki, bardzo fajny mecz. Gratuluję. Widzicie, druga połowa. Zrobiło się trochę, tak, zrobiło się troszkę więcej miejsca. Jeszcze przy odrobinie lepszej skuteczności mogliśmy to jechać wyżej, tak? Ale dobrze, bo Domino miał sytuację później w końcu, Alo miał sytuację, Wiktor. Bardzo fajnie wyglądała gra, czasami jeszcze troszkę więcej spokoju przy rozegraniu, tak? Fajnie, że łapaliśmy piłkę z góry i ważne są też takie zachowania, tak jak Filip. Jest strzał, idziemy na dobitkę. Raz okej, był spalony, trudno, ale w drugiej sytuacji piłkę złapał i strzelił. Tak samo fajnie, że jest kolega lepiej ustawiony, szukamy tego podania. Bardzo dobrze. Tylko jeszcze, Kamilo, wprowadzamy piłkę. Bartkowi grasz tak naprawdę, jak jest blisko zawodnik, w tamtą piątkę, tak? Wolałbym, żeby Bartek odskoczył, a Bartuś też odpowiedzialnie, odpowiedzialnie, bo mija cię.
Już tam zeszłem, to...
Kamil tak naprawdę był poza bramką. Jeżeli by ci tą piłkę zabrał, wiem, ty masz dribbling, tak, tylko że trafi się jeszcze większy kozak od ciebie, tę piłkę ci zgarnie.
Ale ja wiedziałem, co robię.
Trzeba to robić wszystko odpowiedzialnie z głową. Będziesz w innych meczach grał wyżej, jeszcze więcej swobody będzie, ale dzisiaj ogólnie bardzo dobry mecz. Fajnie, że wszystkie piłki z góry łapaliśmy i tak naprawdę, Kamil, ile celnych strzałów było?
Tam złapali jeden.
Ale jako tako, jako drużyna nie dopuściliśmy do żadnej sytuacji takiej strzeleckiej, tak? To też jest bardzo fajne, to też pokazuje, że cały czas mieliśmy kontrolę, bo my oprócz tych 6 strzelonych bramek sytuacji jeszcze pewnie było, myślę, że praktycznie każdy, kto na boisku był, gdzieś albo strzał oddał, albo był blisko zdobycia bramki, tak? Także gratuluję chłopaki, zbieramy wszystkie rzeczy, dzięki i zbieramy się do szatni, przebieramy się, jedziemy do domu. Proszę? Dzisiaj bez, bo jest krótki wyjazd, ale będzie na następny.
Jak to był spalony, co nie? Mi się wydawało, że tam...
Powiedz Miki, no ogólnie o przebiegu meczu, o wyniku, jak się grało dzisiaj po długiej przerwie.
Prowadziliśmy całe spotkanie. Myślę, że dobry mecz w wykonaniu mnie i wszystkich innych zawodników. Dużo bramek. Fajny mecz.
Dzięki.
Dziękuję.